Cześć, Maja i
Róża, dzisiaj specjalnie dla Was pokażemy Wam już ostatni dzień kalendarza adwentowego, 20. I dzisiaj już czwarty.
czwarty. 24.
I dzisiaj już Wigilia.
I dzisiaj akurat 24 w Wigilię byliśmy na roratach. No, w Wigilię byliśmy teraz
Ja nie.
Tak, o 6:30, nie, o 7:30 rano.
i no, a nie o 6:30?
Tak. Chyba o 7:30, no nieważne, no rano.
A ja wam...
No i akurat nam się fuksło, że dostałyśmy akurat wtedy czekoladę, ksiądz nas wylosował, bo my mamy zwyczaj taki w kościele, że robimy serduszka i coś tam piszemy dobry uczynek w tym serduszku, piszemy imię i nazwisko, wrzucamy do takiego i później ksiądz daje nam czekolady. Znaczy losuje te serduszka i które wylosuje, i wylosuje 5.
A wiecie co?
I które wylosuje, to właśnie akurat to temu dziecku daje czekoladę. I akurat nam się złożyło, że mi i Róży dał.
Patrzcie, ile już okienek otworzyłyśmy.
Mamy tutaj 23 okienka puste.
No.
I to śmiesznie wygląda trochę.
Tak, już tylko jedno okienko zostało i Różusi, i
Tutaj.
I u mnie.
jedno okienko u Majusi.
I zobaczcie, ja dzisiaj pierwsza otworzę w takim razie. Tutaj mam takiego chłopczyka, czy dziewczynkę. I ona sobie jeździ na takim fajnym koniczku. Ona ma taką ładną niebieską czapkę w moim ulubionym kolorze, czyli niebieski. Dobra, otwieramy. Jestem ciekawa, co tam będzie. Czyżby to była skarpeta świąteczna? To też mam skarpetę.
Albo butek jakiś.
No.
No. Albo kapiec.
Łyżwy!
Tak, pokaż.
Pokaż.
Tak.
No.
Mamy tutaj naszą łyżwę.
Tak, i Różusia wyciągaj. Pewnie też będziesz miała łyżwę, Różuniu.
Tak.
Ostatnim.
Patrzcie. Tutaj mam na takim worku to i troszkę tutaj jest łapka misia, bardzo malutko. I tutaj bardzo ładny prezencik i nawet tutaj broda i Mikołaja trochę. No to ja też sprawdzam, co ja mam. Ostatnie okienko. Chcecie zobaczyć, jak wszystkie okienka są otwarte? To otworzę wam.
Tak, właśnie widzimy, widzimy. I co masz, Różuś?
Aha.
Też masz łyżwę?
A czekajcie.
24 okienka zjedzone.
No.
No.
Pusto.
Patrzcie.
24 dni kręcenia filmów. Pokaż, Różusiu. Też łyżwa, piękna.
I 24 24 dni montowania filmu.
No to zjem, papa, już było.
No, to ja musiałem montować przez 24 dni codziennie. Dla was filmiki.
Okej. Kochani, otworzymy dzisiaj razem nasze kalendarze.
Tete.
Ostatni dzień. To musi być razem otworzony.
Nie patrzcie się.
Dla mnie.
Wow!
Ale piękna!
Co to macie, dziewczyny?
Jocie!
Takie serduszka i czekoladki.
Zobaczcie, jakie piękne, ale słodkie renifercio.
Piękne. Ja takiego mama.
No to macie to samo, nie?
Tak, ale naprawdę piękne.
Ale fajne, czekaj, pokaż. Pokaż, tu mamy takie coś.
Patrzcie, mam dwa takie same czekoladki i jeszcze takiego Mikołaja.
A, to było wcześniej, tak?
Ja też mam <laughs> takie wcześniej.
Też Maja ma, no. Pokaż, kochanie. Ty masz też takiego reniferka, ale fajny.
No, bardzo słodki.
I takie coś. A co to w ogóle jest tutaj takie piękne?
To jest ozdoba na choinkę.
To jest na choinkę ozdoba?
No.
No.
No. A nam choinka prawie cała zapełniona.
I teraz, Róża, przeczytam zadanie.
No, przeczytaj.
Mamy takie same. Zrób sobie świąteczne zdjęcie.
No to robi, pokaż nam no, ostatnio napisane jak było. I robimy sobie, zrób sobie świąteczne zdjęcie.
Dzisiaj mamy Wigilię!
Dzisiaj mamy Wigilię i życzymy wszystkim naszym widzom wszystkiego najlepszego z okazji świąt, smacznej Wigilii, tak?
I wiecie co, my bardzo mamy dużo prezentów, jak mówiliśmy wam na filmie. Tylko że tata jeszcze tego filmu jakby nie zmontował.
Tak.
Ale mamy naprawdę tam dużo prezentów.
Tak, pod choinką jest tam pełniutko prezentów.
Możemy wam pokazać. Tak? Ja mam największy prezent!
Róża ma największy prezent. Tak.
Już nie mogę się doczekać.
Właśnie będziemy zajadać się Wigilią pyszną. I jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla was życzymy, nie?
Tak! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Wesołej Wigilii!